Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w już ostatnim odcinku maratonu, a w ogóle pełnym, dziesiątym, można powiedzieć trochę jubileuszowym odcinku z serii Minecraft Zachcianki. Myślę, że to dobry czas na małe podsumowanie. Zauważyłem przez te wszystkie filmy z serii, że najwięcej propozycji pojawia się w obrębie czterech rzeczy, dlatego chciałbym doradzić, czego nie proponować. Po pierwsze to itemy z emeraldów, typu zbroja czy też narzędzia, i to lepsze od diamentowych. Emeraldy to jest waluta w grze, za którą kupujemy rzeczy u villagerów. Dodatkowo diament to chyba jedna z najtwardszych substancji istniejących w ogóle. Więc pomysł, że szmaragdowe rzeczy mają być wytrzymalsze od tych diamentowych, wydaje się co najmniej niedorzeczny. Jako drugie najczęściej pojawia się pomysł na nowy wymiar. A jakże niebo? Zazwyczaj większość proponuje kropka w kropkę to, co jest w Ethermodzie, więc z góry odpada. Również dość często pojawia się koncepcja dodania czerwonego smoka, możliwego do oswojenia, czyli coś, co Mojang obiecał wiele lat temu. Że o paskach nawodnienia i potrzebie picia nie wspomnę. Tego wybierać do zachcianek nie będę. Przypominam też po raz kolejny i raczej nie ostatni. Pomysły pisać proszę osobno. Na dzisiejszy odcinek myślę, że wybrałem dość ciekawe pomysły, gdyż starałem się na ten mały jubileusz zachować najlepsze propozycje, jakie zgromadziłem na cały maraton. Dobrze, tyle słowem wstępu, zapraszam was na odcinek. Zacznijmy od pomysłu Mikołaja Batkiewicza. Ten proponuje dodanie koniczyn do gry, trzylistnych jak i czterolistnych. Trzymając w ręku czterolistną koniczynę, agresywne moby mają od nas uciekać. Wydaje mi się to troszeczkę zbyt O P, hmm, ale niech będzie. Obie by służyły do tworzenia miksturki szczęścia, trzylistny do tej słabszej miksturki, natomiast czterolistna do tej lepszej, czyli myślę max poziom drugi, gdyż przypominam, w grze nie ma miksturki do aż tak wysokiego poziomu jak trzy. Jest tylko mały problem z tą miksturą. Mojang póki co ją usunął z gry, lecz pewnie nie byłoby problemu dodać ją z powrotem. Same koniczyny rosnąć mają na łąkach i lasach. Jeśli miałyby one być aż tak O P, to szansa na znalezienie takiej musiałaby wynosić co najmniej jedną dziesiątą procenta. mister Corner i jego pomysł głębszych oceanów wraz z nowymi mobami. Moim zdaniem oceany niemalże do Bedrocka to fantastyczny pomysł. Mobów w wodzie ciągle jest za mało, więc dodanie rekinów czy delfinów to również bardzo dobry pomysł. Co do struktury i pozostałych pomysłów się nie zgadzam. Jedną fajną strukturę w grze już mamy, więc jeśli mają coś robić, to lepiej aby ulepszono aktualną niż dodawano nową.
Olek Rokicki chciałby, aby do gry dodano nowy, kryształowy wymiar. Do portalu prowadzić miałyby nas pierścienie tworzone ze skorupy, szalkera i dwóch samorodków złota po bokach. Portal miałby znajdować się wysoko w chmurach. Zasada aktywacji takiego portalu ma być podobna do tej z portalu do Endu. W nowym świecie cały czas ma być dzień, a on sam składać miałby się z bloków kwarcu oraz rud kryształów. Z tych drugich wytworzyć można by było zbroje i narzędzia, niby lepsze od diamentowych, ale jak wiemy nie ma nic twardszego prawdopodobnie od diamentu, więc to chyba odpada. Co do pozostałych rzeczy, są one bardzo podobne do rzeczy z Ethermoda, więc przejdźmy dalej. Szlamfir proponuje dodać nowy enchant Spiker from the Ground, czyli wnyki Evokera. Myślę, że używać tego moglibyśmy jako specjalny, zaklęty item, który trzymany w ręce działałby przy uderzeniu mieczem. Można by tego używać co jakiś czas, tak jak Ender Pereł. Miałyby one zapewne swoją wytrzymałość. Myślę, że to dobry pomysł i Mojang powinien takie coś dodać jako bardzo rzadki drop z Evokera. A maraton kończymy pomysłem Wojtka pięć sześć osiem siedem, który proponuje dodać również nowy enchant, Poison, czyli trucizna, który po nałożeniu na miecz zatruwałby naszego wroga. Proste, a fajne. Tak więc na dziś to byłoby na tyle. Maraton zakończony sukcesem, myślę. Powiem szczerze, że założeniem jego od początku był jeden cel. Dobicie piętnastu tysięcy widzów jeszcze przed Nowym Rokiem. Czy to się udało? Na chwilę obecną nie do końca, lecz jeszcze mamy jeden dzień, więc może jakimś cudem to się uda. Anyway, mam nadzieję, że wam się spodobało i usłyszymy się już w przyszłą niedzielę, gdyż w tą odcinek się nie pojawi ze względu, iż po maratonie trzeba odrobinkę odpocząć. I ja, i wy. Dzięki za to, że byliście ze mną, do usłyszenia w kolejnych odcinkach serii Minecraft Zachcianki. Trzymajcie się, do usłyszenia, siemanko i cześć!